Siema, y, K S I, czyli człowiek, który płakał dosłownie przez cały miesiąc, bo DanTDM napisał mu jednego tweeta, puścił piosenkę i ja jako naczelny fan, y, ciężkiej muzyki, y, czyli metalu i rocka, czy co tam jeszcze jest, y, tak, jestem metalowcem, wpierdalam widelce i palę kościoły. Czuję, chociaż w sumie to się nie czuję zobowiązany, ale jestem ciekaw po prostu, czy to jest faktycznie tak złe, jak ludzie mówią. Y, Jestem zdania, że każdy niech se słucha co lubi, każdy powinien mieć to w dupie. No ale skoro kontrowersja idzie w górę, no to aż jestem ciekaw.
I'm in the thick of it, everybody knows. They know me where it snows, I skied in and they froze. I don't know no nothing but no ice, I'm just cold. forty something milli subs or so I've been told. I'm in my prime, but this ain't even final four. They know me down, but still my feet, they find the floor. I went from living room straight up to sold out tours. Life's fire, but trust I'm ready for the war. Whoa, this is how the story goes. Whoa, I guess this is how the story goes.
<laughs> Ja pierdolę.
I'm in the thick of it, everybody knows. They know me where it snows, I skied in and they froze.
Oczywiście lokowanie produktu na pierwszy ogień.
I don't know no nothing but no ice, I'm just cold. forty something milli subs or so I've been told. From the screen to the ring to the pen to the king.
<laughs> Nie, dobra, to jest kurwa za wiele. This song is the best argument I've never seen against free speech. <laughs> No versus pro versus hacker versus good, good kurwa. Versus God hack music. How to get unlimited gems, <laughs> Clash of Clans tutorial, no hack, jailbreak hack music. Zero drugs, zero nudity, zero profanity. <laughs> one hundred electrolytes. Zajebiście. Kurwa, zajebiście się bawi. Czy, czy on coś napisał śmiesznego na Twitterze, że ten? Że tego. Oj. Kurwa. Kurwa! <laughs> Oczywiście, że tak. No, z- zajebiście. Nie wiem, kurwa, co na ten temat sądzić. No kurwa, syf.